Witajcie z Kamionka. Szósty dzień sierpnia. Tak pasieka chodzi na nawłoć. Tu nawet odkład ładnie latają. O, zobaczcie, wszędzie pyłek, wszędzie praca. Tutaj zrobiły się mocniejsze rodziny. Chyba połączone z oblotem, bo tak krążą przed wylotami. No ale zobaczcie, wszędzie, wszędzie, wszędzie pracują. I o to chodzi. Byłem wczoraj na innej pasiece. Tam też są na nawłoci. Tam tylko kilka rodzin, także nie mają konkurencji. I tam do tych rodzin za 3 dni jadę postawić drugie nadstawki, bo już zapełniły w większości. Chcę, żeby dolały tak już na równo. Wtedy dostaną nowy podspód i tyle. Ale dzisiaj nie o nawłoci, tylko o odkładach. Zajrzymy sobie do odkładów i powiem, jakimi metodami były zrobione i jak to wygląda w tej chwili. Zajrzymy do kilku odkładów różnego typu. Ten na przykład to jest sypaniec utworzony dla matki ubiegłorocznej. Zobaczycie, jak to się rozwija. Sypaniec jest fajnym rozwiązaniem, bo przesypujemy pszczoły do klatki, do pudełka z siatką. Przesiedzą sobie przez noc i następnego dnia, kiedy je wsypiemy na ramki, kiedy podamy matkę, wiadomo, że tutaj właściwie nie może być innego przyjęcia niż stuprocentowe, bo nie ma larw, nie ma nadziei na żadne larwy. Matka zostanie przyjęta. To już minęło 3 tygodnie, także tutaj już matka ma swój czerw. Ten odkładzik został poszerzony. Potem spojrzymy do takiego odkładziku, który został zrobiony 2 dni temu i one tam jeszcze czekają na rozszerzenie. Tam właściwie nie ma nic, dostały susz Czekajcie. Chwilka. Dostały susz, bo będą zasilone ramkami z czerwiem. Chodziło o to, żeby one matkę na 100% przyjęły, bo to też matka unasienniona. Szkoda jej było zmarnować. Matka unasienniona, tutaj jest alpejka, a dostałem od kolegi Lecha z Kobyłki dwie matki Karpatki. Karpatki stepowe, też unasiennione. No i będą sobie żyły w rodzinkach. Odbudowana węza zaczerwiona. Z obu stron już coś się dzieje. Oczywiście podane paski, no bo odkłady niech się leczą. Dostały stare ramki. Troszeczkę pokarmu, ale w sumie bardziej po to, żeby było miejsce do czerwienia. Takie w miarę puste daje. Tutaj widać, no cała jest ramka zajęta. I to jest stan po 3 tygodniach. Na którymś filmie widać było, jak podawałem matka, jak one chętnie ją przyjmowały, jak się zachowywały, kiedy matka była w klateczce. O, nawet nie widziałem tutaj matki, nie spojrzałem. No, ale gdzieś jest. Gdzieś jest matka z czerwonym opalitkiem. Dobra. To jest na tę chwilę 3 ramki. Tutaj tych pszczół było no tak koło kilograma. Na pewno nie więcej. A teraz przejdziemy do drugiego sypańca, który był utworzony właśnie przedwczoraj. I tamtych pszczół dosłownie 2 garści było. No i następny. Tutaj pszczółek jest bardzo mało, ale spójrzcie, jak się zachowują. Klateczka wisiała z matką, to obok klatki wybudowały plaster. To, co już mówiłem wcześniej na filmach, one, kiedy matka im naprawdę pasuje, kiedy są stęsknione tej matki, budują obok klateczki plaster, często wbudowują nawet klateczkę w plaster.
I tak to wygląda. Zapewne gdzieś tutaj jest matka między pszczołami. Nie chcę tego rozwalać, ale zaraz spojrzymy. Ramka z pokarmem, benza i czysty susz. No nie widzę tej matuli na pierwszy rzut. Nie będę grzebał. Na razie. Czekajcie, jak ten susz wygląda. No, wędrują sobie, coś odciągają, bo tutaj widać, że komórki wyrównują. Brzegi komórek są propolisowane, dlatego się robią brązowe. To była ramka czyściutka, dziewicza, bo w niej był miód. No dobra. Ok, składam. I ten mały odkład, on będzie wzmocniony ramkami z czerwiem. Chodziło o to, żeby te pszczoły już, które na pewno przyjmą matkę, żeby jej broniły potem. Potem mogę sobie dostawić tych ramek 2 czy 3 i będzie bardzo fajny odkład, który do zimy na pewno siłę osiągnie. Tutaj z kolei mam odkład zrobiony wczoraj właściwie. Przyjechały ramki z pszczołami z innej pasieki, czyli można powiedzieć, że taki odkład wywożony. Z tym, że tutaj jest ta sama matka Karpatka z tego samego źródła, tylko no, pszczoły przywiezione z innej pasieki, wiadomo, zostają w tej rodzinie. Czekajcie. Dostały od razu wczoraj podkarmiaczkę z inwertem, bo na tych ramkach właściwie nie było nic poza czerwiem. Sprawdzimy, czy wypuściły w ogóle tę matkę.
Jeszcze nie zdążyły wypuścić. Dobra. Niech sobie działają, tylko spójrzcie. A, widać. Widać ile ich tutaj jest. Jak fajnie to wygląda. Przywiezione ramki. Ładnie tutaj zaczerwione. Dostały węzę, bo będą musiały sobie dobudować. Bo kiedy tutaj się wygryzą, ops, kiedy się wygryzą, to będzie tutaj ładnie pszczółek. No, trochę już wyszło. Następnej cały środek jest czerwiu. Dobra. Składamy. Niech wypuszczają matkę. I tu następny odkład. To jest odkład zrobiony tradycyjną metodą. Czyli też pokazywałem na filmie, jak był utworzony. Zabrane były, tutaj były akurat 3 ramki odebrane z rodzin, zostawione na tydzień. Po 6 dniach, bo wtedy przyszły akurat matki. Po 6 dniach poszły do nich matki w klateczkach. Następnego dnia po ponownej kontroli, czy nie ma jakichś mateczników, zostały wypuszczone. Ten odkład akurat 3 ramki dostał, bo ta ramka jedna jest cała pokarmowa. Akurat w rodzinie dużo było tych ramek zalanych. Zabrałem całą ramkę z pokarmem. Tutaj już się powygryzały i zobaczcie, jak jest zalana. Jak sobie tutaj poradziły. Do połowy wlany jest i one nie były podkarmiane. Tyle przyniosły teraz z nawłoci. Spojrzymy dalej. Jak tu sobie matka radzi? Czekajcie, opa. No tutaj, tu są jajeczka akurat. Tu są jajeczka w tej części.
I tak samo. Wszystko jest popropolisowane. Trochę jest przyniesione pierzgi. I dlatego tak to dziwnie wygląda odbudowana węza. No tutaj widać, matka sprawdza komórki. Tu są już podlane larwy. Matka zagląda do każdej komórki, wędruje sobie. I ramka przy ściance. Pierwsza. Tutaj będzie zaczerwiona. Zobaczcie. Wygryzły się, zaczerwione. No to też to jest czas, 3 tygodnie. Także zdążyła. Tutaj, nie wiem, czy będzie widać. Tu są larwy. Tu są wszędzie larwy. Pod paskiem, żeby nie było znowu, bo znowu będzie, że pod paskiem nie ma. Jest. Potem rzeczywiście on jak wisi dłużej, kiedy się to wszystko wygryzie, one ścinają te komórki, odkształcają trochę plaster. Ale naprawdę zabranie tego i odbudowanie zajmie chwilę. A spójrzcie, jakie pszczoły są. Spokój, nic się tu nie dzieje. Na żadnej sztuce, żadnej warozy nie widzę. Wiadomo, że może siedzieć pod zasklepem, ale przez to, że są paski, niech się wygryza, niech się wygryza, niech ma kontakt znowu z kwasem i padną. Tutaj widać obnóża pomarańczowe takie. To wszystko jest nabłóć. Niektóre pszczółki, no tutaj jaśniutki taki pyłek jakiś. Niektóre pszczoły grzbiety mają wymazane. No to jest ten czas, druga połowa lata. To jest czas niecierpków, jakichś takich roślin, które mają złożone te kwiaty. I one wchodząc do środka zawsze się tam trochę umalują. Dobra, składamy. Ten odkład, tak jak widzicie, kiedy się wygryzie ta ramka, kiedy się wygryzie ta ramka za te, no to ta szybko, ale ta za 2 tygodnie tych pszczół będzie dalej pełno, a wiadomo, że jeszcze zaczerwi na pewno następną ramkę. Z 3 ramek pszczół będę miał 6 ramek, z 3 ramek czerwiu będzie na te 6 ramek pszczół uzbiera się. Do jesieni jeszcze na spokojnie.
Nie unasienniam matek tylko w odkładach. Czasem, zobaczcie, wędruje tutaj. Maleńki ulik weselny. Ramek tutaj aż za bogato jest. Nie wykorzystają tego. Gdzie ta matka uciekła? Gdzieś na bok. A, jest na boku. Wędruje sobie. Już unasieniona. Mam nadzieję. Czekajcie, trzeba by sprawdzić, ale przede wszystkim ważne, że jest. Dobra. Muszę im dołożyć troszkę jedzenia, bo wyjadły już ciasto. Sprawdzimy jeszcze może w tym, co tu się dzieje. A, tutaj mamy oczywiście w miejscu podkarmiaczki już zbudowany plasterek. Te jeszcze mają trochę ciasta, ale plaster jest i matka, jak widać, tam też wędruje. No, uciekła. Ale jest. No, trochę słabo, że tutaj sobie zbudowały, ale tak to robią. Mam niektóre, teraz może któreś tutaj będzie, gdzie jest oddzielony kratą odgrodową. Ta część do podkarmiania, no, to daje więcej nadziei na to, że nie zbudują w podkarmiaczce plastra, ale 100% pewności też nie ma. Zaglądam do rodziny produkcyjnej. No i spójrzcie. Tak mamy zalane nawłocią. Tam już nawet sklepią. No już 2 tygodnie ta nawłoć kwitnie. Tam już nawet próbują sklepić. Do połowy tam jest zalane. No te ramki różnie. Ale no jest fajnie. W tej nadstawce tak naprawdę zostały do dolania pewnie 4 ramki. Jest nadzieja, że dostaną za kilka dni też nadstawkę jeszcze jedną. I w następnej rodzinie taka sama sytuacja. Tutaj jeszcze mają miejsce, tu troszeczkę zaczynają sklepić. Tu widać ramka zalana. Spijają, dostały trochę dymu. No. Tutaj jest zalana taka już ładnie, ale widać, że na wszystkich coś jest.
Ta nawłoć późna tak naprawdę dopiero startuje w tym tygodniu u mnie w okolicy i dopiero teraz zacznie się. Zresztą widać to po ruchu. Przedtem startowały sobie na godzinkę, dwie dziennie, a teraz już ładnie latają przez cały dzień. Najważniejsze, słuchajcie, w tym wszystkim jest to, że z nawłoci czy z poplonów jest pyłek. Bo dopływ pyłku uruchamia pszczoły. Karmić sobie możemy, rozczerwiać, dodawać im jedzenia. Jasne, że nie zaszkodzi. Muszą coś jeść, ale to właśnie pyłek pozwala matce czerwić. Jak nie będzie dostatecznej ilości, to ile byśmy nie wlewali tego pokarmu, to nic z tego nie będzie. Ale w tym roku powinna być ta jesień dłuższa, no bo wiadomo, no nawłoć zaraz przekwitnie, skończy pewnie koło 20, przynajmniej u mnie, jeszcze te 2 tygodnie. I zacznie się taka jesień. Normalnie byłoby to po 20 września, a to się zacznie koło 20 sierpnia. To jest miesiąc dłużej na leczenie, na powolne już zakarmianie. Ale jeszcze na pewno coś tu będzie kwitło, coś się będzie działo. Dlatego ja nie zalewam gniazd. Nie zalewam, czekam do ostatniej chwili. Raz, że ta nawłoć u mnie się kończy właśnie pod koniec września, a dwa, trzeba dawać miejsce matce, bo nie uważam, że daty tu mają jakieś znaczenie. Trzeba patrzeć, w jakim stanie, w jakiej kondycji w tym momencie jest rodzina i z tego wnioskować, czy one się jeszcze będą rozwijać, czy nie. Bo to nie jest tak, że do 26 lipca pszczoła wchodzi w skład kłębu, czy tam do 15 sierpnia, bo coś tam. Tak naprawdę większe znaczenie pewnie ma to, ile ona się napracuje jeszcze przy wychowywaniu czerwiu. Bo zauważcie, że rodziny bezmateczne wcale tak szybko się nie wypszczelają, jakby się nam wydawało. No bo co, powinny po 2 tygodniach, po 3 tygodniach to już nie powinno być żadnej pszczółki lotnych, znaczy lotnych, no lotne mogą jeszcze być, ale z tych gniazdowych w ulu. Bo one jak już nie karmią, nie wychowują czerwiu, nie ma młodej pszczoły, no to po 3 tygodniach tych pszczół powinno już być mało. A one sobie żyją miesiąc dłużej, nie chcą przyjmować matek, a i tak jeszcze ciągną, jeszcze jest tych pszczół. Zajrzę jeszcze sobie do rodzinki tutaj.
Tak podsumowując, nie bać się robić odkładów. Zawsze jest sposób na to, żeby to jakoś ogarnąć. Jak jest czas, to czekamy tydzień. Jak nie ma, to widzieliście, sypaniec można zrobić w każdej chwili i tę matkę podać, a potem zasilać. I też nie ma co patrzeć na daty. Odkład się zawsze przyda. Na jesieni może być różnie. Fajne rodziny, okazuje się, że słabną. Jak stoi taki odkładzik, nawet te biedne 3 ramki, to będzie co podać. A tak, potem jest szukanie, pisanie, dzwonienie. Co kosztuje zrobienie takiego odkładu? Tyle co nic. No. Mam nadzieję, że te węze też wykorzystają ładnie, bo dopływ pyłku jest. Trafiają się ramki naprawdę napakowane. Tak, tutaj ładnie odbudowana. Już pewnie niedługo będzie zaczerwiona. Dobra, czekajcie jeszcze chwilkę. Te matki w ulikach weselnych, tych maleńkich, one pojadą na wymianę matek do lasu. Tam mam dwie do wymiany. Jeszcze dają radę, ale jak mam pod ręką młode, to zamienię. No. Ładnie jeszcze czerwią matki. Równiutko. Larwy na końcu. Jeszcze trafiają się w rodzinach komórki z trutowym czerwiem, także nie jest to tak, że to już nie wiadomo co, że koniec, że zima. Fakt, że z niektórych rodzin wypędzały, ale są rodziny, gdzie jeszcze tych czerwi, tych trutni jest całkiem ładnie. No. Wszystko na ramce jest. Czerw, zapas, pierzga. Też ładnie.
I o to chodzi, trzeba wykorzystywać do końca. Nie machnąć ręką. Zalane i koniec. No, jeszcze trochę się wygryzie. Też będzie do zebrania. Na ostatniej też czerw. I właśnie też komórki trutowe widzę. No, zobaczcie, ile jeszcze wyprodukowały sobie trutni. No, trutni tu wędruje sporo też. Grzeją braci. Także jeszcze nie zalały tych komórek. A matka złożyła jeszcze na trutnie. Dobra, słuchajcie, kończę. Będę sobie jeszcze tu przeglądał, poporządkuję. Czekam na ten rzut jeszcze na włoci. Pogoda ma się zrobić znowu fajniejsza. Nie wiem, jak to będzie z tym ciepłem, z tymi upałami. No, ale jak jest takie 24-25, to jest idealnie. Pszczoły ładnie wtedy pracują. Nawłoć też powinna jeszcze nektarować. Teraz podlało mi trochę. Także powinno być dobrze. Dobra, trzymajcie się.